No i mamy co? Telefonik. Samsung. Super.
Hejka, jestem dzisiaj nad morzem. Zobaczymy, co uda się dzisiaj trafić na plaży. No i do pierwszej znajdki. No i słuchajcie, wyłowiłem. W końcu sobie odebrałem marchewę z Polski. Także moja pierwsza znajdka nad wodą dzisiaj. Taki kawałek ołowiu. Ciężarek do siatki. Dobra, zabieram ją. Lecę po następne fanty. Do następnego. Hejka. Zobaczcie. Na oko. Na oko, ale przeleciałem cepką. Dwa pi. Świeżynka. Delikatnie zardzewiała. Bardzo delikatnie, ale na wierzchu. <laughs> Jedziemy dalej. Przed chwilą tutaj koło tego kamienia była e, dwójka, dwa pi. I teraz mamy kolejną monetkę, już zjedzona. Słyszałem ją, że brzydko brzmiała. Ale mamy kolejne dwa pi. Super. Jadę dalej. Mamy gdzieś tutaj dźwięk. No, będzie ciężko kopnąć. Non stop się to zasypuje. Dobra, ale postaram się to znaleźć. Zaraz się włączam. Także jeszcze nie tym razem. Dobra. Do następnego dźwięku. Hejka.
More and more each day, and this makes me sad.
And it hurts, it hurts, hurts so bad.
No coś tutaj na dole <clears throat> wychodzą ciężkie fanciury. Kolejny odważnik ołowiany. Ale później się przejdę tam wyżej. Tam gdzie ludzie siedzą. Tam pewnie wyjdą monetki, bo tutaj póki co to wychodzą same ciężarówki. Dobra, do następnego. No zobaczcie, jak zjechane jeden pi. Strasznie zjechane. Masakra. Słyszałem, że to jest burdel, ale, ale mówię kopnę, bo i tak niewiele dźwięków dzisiaj mam. W każdym razie jeszcze się tam na pewno przejdę w tamtą stronę, tutaj już teraz górą, <clears throat> bo tam co prawda były same ciężkie rzeczy koło wody, woda zeszła niżej. No dobra, zobaczymy co tu u góry trafimy. Dopiero zacząłem tu chodzić, więc pierwszy taki niemrawy sygnał, mówię dobra, kopnę. Ale dobra, tak to do następnych znajdek. Hejka. Już sobie mówię, w końcu jedna funtówka wyjdzie z dołka. No ale sami widzicie, polmosik, no nic ciekawego. Sami widzicie, że no tutaj na tym strasznie ciężko cokolwiek znaleźć. Nawet teraz, jakbyście pierwszy raz zobaczyli tego polmasa, to, to ciężko go naprawdę dostrzec. <clears throat> Bardzo ciężko się kopie w tych kamyczkach, ale nie poddaję się. Być może jeszcze coś wyjdzie. Kamerka GoPro znowu mi padła. E, ciężko ją czasami okiełznać, dopiero, dopiero się uczę, tym bardziej w słuchawkach. Wydawało mi się, że ją wyłączyłem. Pewnie znowu zaczęła działać. Dalej chodziła. No a tutaj widzicie takie fajne widoczki, żeby jeszcze coś wychodziło, ale naprawdę bardzo często tutaj ludzie chodzą z wykrywką i e, no ciężko jest jakby po nich cokolwiek dostać ciekawego, ale miejmy nadzieję, że jeszcze coś wyskoczy. Dobra, tak to do kolejnego sygnału, a być może, być może już nie. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś jeszcze wyjdzie. Dobra, tak hejka.
No i zobaczcie, kolejny sygnał jak na dwadzieścia do pięćdziesięciu pi. Skacze nie za mocno, maksymalnie o cztery trzy cyfry. No i wychodzi znowu coś takiego. Więc chyba powoli rezygnuję, będę chyba szedł powoli w stronę autka i będę się kierował do domku, bo e, plaża jest naprawdę grubo, grubo przekopana po sezonie, więc e, poczekamy być może na kolejny sezon, bo wychodziło tutaj ostatnim razem, kiedy byłem, także jak po drodze z powrotem będzie jeszcze coś się ciekawego trafiało, tak się włączę. To hejka. Tu. Funcik. Brzmiało na funcika. Jest funcik. <laughs> Super. Pewnie pierwszy i ostatni. Jaki czyściutki. No masakra dwa tysiące szesnaście. Bardzo czyściutki. Ludzie tutaj dzisiaj siedzieli. Sporo nawet, więc ktoś siadł i po prostu leci to z kieszeni i wpada prosto, e, prosto tutaj na te kamyczki. No fajnie, no kurde, uratowało mi dzisiaj e, <laughs> samopoczucie, naprawdę. <laughs> Dobra, okej. Dojdę do autka. E, może coś padnie jeszcze. Jak tak, to się włączam i wam pokażę. Jak nie, to widzimy się na podsumowaniu. Hejka. Słuchajcie, trafiłem sygnał. Zbliżam się już do wyjścia. Gdzieś jakieś jeszcze dwieście metrów mam. Ale yy, mówię, no nie kopię, no bo yy, dźwięk jak na zawleczkę, w sensie I D, wysokość I D, no na złotko, na, na zawleczkę. No złotko zawsze fajnie kopnąć. No jak wiecie, zawleczka w jedną stronę ma podwójny dźwięk, w drugą stronę ma pojedynczy. Akurat tak na anfibio mam, być może u was też tak jest, ale i na garecie też tak było. Ale schylam się, ja już to wykopałem, ale zobaczcie, czy to zauważycie na oko. Dokładnie jest tutaj. Zobaczcie, co tu jest. Hop. Co tutaj robi na plaży? <laughs> George szósty. Czajcie, na plaży. Dokładnie tu był przykryty taką wystawą sobie. Ale najśmieszniejsze jest to, że zobaczcie, zobaczcie. Made in India. It is one shilling. To jest niemożliwe, żeby on tutaj przeleżał w takich warunkach, bo on byłby dawno zżarty.
Widocznie ktoś tutaj miał, e, ktoś tu sobie siedział i pewnie mu wypadło i leży dość długo, no bo widać, że troszkę zaleciał. Być może od poprzedniego sezonu, ale tego to tu się no kurde nie spodziewałem. Naprawdę. Dobra. To był fanciu. No z tego, żebym się uśmiał. Szkoda, że nie nagrywałem na żywo, bo normalnie walnąłem prawie tutaj na zawał, <laughs> jak to zobaczyłem na plaży. Pierwszy, pierwszy raz w życiu coś takiego trafiłem na plaży. Ale fajnie, no bo z Indii. Nie angielskie. Także jeszcze z czasów, kiedy to India, Indie były kolonią brytyjską. Fajnie. Dobra, okej. Tak. Być może do jeszcze jakiejś znajdki, a być może już się widzimy na podsumowaniu. Hejka. Jak to ludziom leci z kieszeń. I już tego nie zobaczę. Chociaż no niebieskie bardzo dobrze widać na, na tych kamieniach, ale wystarczy, że tu spadnie moneta. Obrócisz się, już jej nie zobaczysz. Ale widać, że tu ludzie siadają, im po prostu takie rzeczy wypadają. No dobra, tak to chyba już do podsumowania. Hejka.
Hejka, witam Was na podsumowaniu. Tak jak widzieliście na filmie, wpadło trochę tych odważników śmiesznych. <laughs> Wygląda jak rakieta jakaś kosmiczna. Wpadło troszkę tego, troszkę tego tam było. W większości później już nie kopałem, nie kopałem, bo już znałem ten sygnał. No tutaj ten ring trochę taki zardzewiały, ale był głęboko, dlatego go kopnąłem. Tutaj troszkę aluminium, bo zawsze to przecież może być złotko. Ołówek z końcówką aluminiową. Także moniaczków parę wyszło niestety, ale tutaj z najlepszych fantów. No to jest piękne. To jest cudo. Tutaj one shilling. To jest w ogóle jakieś coś niezwykłego, że tam w ogóle trafiło na tą plażę. No i ten telefon. Samsung. Jak widzicie, troszkę obity. Trochę tam musiał poleżeć. Ale znajdka jest. Cieszy. No i tak to się wszystko prezentuje. Także zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania kanału, komentowania. No i wpadajcie też do sklepu A S G Army Detect. Link macie w opisie kanału. No i do następnego. Trzymajcie się. Hej!